Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choćbyście mnie nie wierzyli, wierzcie moim dziełom, mówi dziś Jezus w Ewangelii. Ta łatwość wypowiadania słów, orzekania, komentowania, diagnozowania, a najłatwiej w tłumie. Dlaczego? Bo w tłumie jest anonimowo. Gdyby tak każdego wyłowić z tego tłumu, to być może rozum by wrócił, być może każdy z tych ludzi okazałby się bardzo rozsądnym człowiekiem. Być może nie jeden z nich wraz z Nikodemem mógłby powiedzieć: Panie, wiemy, że od Boga przyszedłeś, nikt bowiem sam z siebie nie mógłby czynić takich rzeczy. A, a tłum? Tłum pozwala na słowa, słowa, słowa bezmyślne, ciężkie, bolesne, kłamliwe, obelżywe. Nikt nie ponosi odpowiedzialności, no bo przecież tak się mówi. Jezus nie jeden raz próbował ich zatrzymać, próbował im uświadomić. Mówił na przykład, jeżeli ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy, to w jaki sposób czynią to wasi synowie? Oni będą waszymi sędziami. O, nasi synowie, z nimi jest inna sprawa. Właśnie dlatego, że są nasi. Karać surowo przestępców. Ale jeżeli mój syn pijany za kółkiem, no cóż, to taki wybryk młodości. Złodziei rozliczyć z całą surowością. Ale jeżeli mój syn pomiędzy nimi, no panie, pan by nie ukradł, jak jest okazja, wszyscy dzisiaj kradną. Sprawa bardzo się zmienia, ocena moralna bardzo się zmienia. I to z całkiem pozamerytorycznych przyczyn. Punkt widzenia, jak mawiamy, bardzo często zależy od punktu siedzenia. Jezus mówi nieustannie o czynach. Jezus pokazuje na fakty. Jezus mówi, zobaczcie to, popatrzcie na mnie, popatrzcie na to, co działam. Przecież nie jesteście manipulowani, przecież nikt wam o tym nie opowiada. Możecie sami się przekonać, możecie dostrzec, możecie zobaczyć, możecie wziąć w tym udział, możecie sami skorzystać. To wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Daję wam możliwość. To nie tylko słowa, to także czyny. Nie mogę mówić, że jestem kimś innym niż jestem w rzeczywistości. To byłoby kłamstwo, to byłby konformizm, to byłaby hipokryzja. Jestem tym, kim jestem. I trwanie przy prawdzie oczywiście domaga się konsekwencji i bywa bolesne, bywa niewygodne, bywa nawet groźne, ale jak inaczej patrzeć sobie w lustro, w twarz codziennie rano, jeżeli sprzedało się prawdę za coś, co ma nieskończenie mniejszą wartość niż ona sama? Jak patrzeć na siebie w lustro?
Drodzy, w czasach świętego Franciszka jakby ten podział społeczny właściwie dzielił grupy, grupę społeczeństwa całego na dwa takie obszary, majores i minores, na dwie podgrupy, większych i mniejszych. Sam Franciszek jest u swojego początku, początku swojego nawrócenia otoczony ogromnym szyderstwem. Dlaczego? Dlatego, że należąc do grupy majores zdecydował się spaść sam ze własnego wyboru do grupy minores. A to było uznawane za szaleństwo. Spadnięcie do tej grupy w jakichś nadzwyczajnych i wyjątkowych okolicznościach było źródłem wstydu, ale zejście do niższej grupy społecznej z własnego wyboru to było szaleństwo. Tego nie można było od tak po prostu uzasadnić, zrozumieć. I Franciszek pisze w swoim testamencie o swoim nawróceniu. Ja już jeden raz do tego was odsyłałem, chcę do tego wrócić, bo to wydaje się być kluczowe doświadczenie w rozumieniu doświadczenia świętego Franciszka. Mnie, bratu Franciszkowi, Pan dał tak rozpocząć życie pokuty. Gdy byłem w grzechach, widok trędowatych wydawał mi się bardzo przykry. I Pan sam wprowadził mnie między nich i okazywałem im miłosierdzie. I kiedy odchodziłem od nich, to, co wydawało mi się gorzkie, zmieniło mi się w słodycz duszy i ciała. I potem, nie czekając długo, porzuciłem świat. Franciszek odkrył prawdę o człowieczeństwie wszystkich. Majores, większych, i minores, mniejszych. I trwał przy obu tych grupach. Traktował z takim samym szacunkiem większych, jak i mniejszych. Odkrył drogę do świętości. I to jest droga działania, faktów, nie tylko słów. I to jest, drodzy, sprawdzona droga, wypróbowana, droga możliwa dla każdego z nas. Obyśmy po niej odważnie kroczyli, po drodze prawdy o nas i o świecie. Niech nas w tym wspiera, błogosławi i umacnia Wszechmogący, dobry i miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.